Się powiedzieć, podzielić z założeniami na mój temat. Ostatnio to widziałam u kogoś na Instagramie, niestety zapomniałam, kto to wstawił i mnie zainspirował. To od dawna się dzieje na Instagramie i ludzie mogą pisać swoje założenia na Twój temat i możesz opisywać lub odpowiadać na stories. I zrobiłam to z kilkoma, ale stwierdziłam, że po pierwsze, nie każdy na YouTubie ma. Instagrama, i nie każdy mnie tam obserwuje. Jak jeszcze mnie obzrujecie, to podlinkuję poniżej. A plus dodatkowo w filmie można się bardziej rozwinąć na dany temat, i stwierdziłam, że to może być ciekawe. Szczególnie, że pierwsze pytanie jest, czy pierwsze założenie jest, że jesteś w Polsce, bo tu jest wyższy socjal. Co, jak to przeczytałam, to trochę zaczęłam się śmiać, bo to jest tak jak to założenie z. 500 plus, teraz 800 plus, że wszyscy mówią, o, tylko masz dzieci. I to jak, yy, jak ogłosiłam ciążę z Gabi, to ktoś mi powiedział, a tylko rodzisz dzieci na 800 plus. Słuchajcie, nie wiem jak u was, ale 800 zł miesięcznie jest trochę mało, żeby wychować dziecko. Szczególnie, że na przykład, gdzie my mieszkamy, nie ma na przykład państwowych żłobków, i żłobki kosztują od 1500 do 3000 zł miesięcznie. So. Plus jedzenie, które kosztuje 26 zł, czy tam like, dziennie. So, anyways, umówmy się, że to nie jest. Nie znam osoby, która by stwierdziła, tak, rodzę dzieci za 500, plus 800, plus", czy za socjal, w ogóle, ale okej. Okay. Jedynie to, i te, wtedy zaczęłam też myśleć. Ja pamiętam ile zarabiałam pieniędzy w Kanadzie, jak dopiero zaczynałam swoją karierę, skończyłam e, studia, czy takie like, dwuletnie studia tam i zaczęłam moją karierę i mogę Wam powiedzieć, bo to nie jest sekret, za, zarabiałam 44 tysięcy dolarów rocznie minus podatki, które zarabiałam, chyba nawet doszłam do 47, so... Dobrze, na te czasy, like, jako osoba, która właśnie skończyła szkołę, miała jakieś tam doświadczenie i tak dalej, byłam bardzo zadowolona z tego. I, ale nadal te 47 tysięcy dolarów kanadyjskich razy trzy, ja mniej zarabiam nadal w Polsce. So here we are. <laughs> um, to nie wiem, czy ten socjal... Dodatkowo, co wiem, w Kanadzie socjal jest taki teraz, jak rodzisz dziecko, to masz 18 miesięcy macierzyńskiego płatnego, chyba, ale też ta, ta płatność jest bardzo skomplikowana. Tam masz górę, jakąś tam kwotę, ale twój pracodawca może jeszcze do tego dopłacać. Bardzo to jest mega skomplikowane. Nie mieszkam w Kanadzie, aż tak bardzo się tym nie interesuję. So, jednak nie, nie tutaj muszę przyznać, że to założenie jest jednak nie, mimo to, że bardzo chwalę Polskę za to, że ma bardzo dobry socjal, moim zdaniem, jeśli chodzi i, a, i o macierzyński, że jest ten rok, że jest 80% dochodu, jak masz umowę o pracy itd., itd. Myślę, że to jest naprawdę ogromne wsparcie dla każdej rodziny. Dodatkowo też te 500 plus, 800 plus też jest to dodatkowe wsparcie, oczywiście dla każdej rodziny. My korzystamy z tych pieniędzy i, i dla, za te pieniądze dzieci mają dodatkowe zajęcie, na przykład Matylda ma robotykę, taniec, um, je też takie zajęcia artystyczne w szkole, pływanie, like, to wszystko płacimy z tych pieniędzy. So, myślę, że to jest ogromne wsparcie dla rodziców. Czy bardzo dużo osób pisało, że jestem miła, sympatyczna osoba? Bardzo dziękuję. Staram się być miłą i staram traktować innych, jak ja bym chciała być traktowana. Kolejne, co nie odpowiedziałam na Instagramie, jest: czemu tak późno chrzest był? A ja nie wiem, czy późno. Ema miała chrzest, jak miała like, 2,5-3 latka, ale Ema w innych czasach się urodziły. Pamiętacie 2000. 2020 rok, na pewno i wiecie dlaczego. A u mnie u nas to nie jest późno. Nie wiem, a kiedy powinno się chcić dzieci? Dajcie znać, bo ja sama nie wiem. Myślę, że to też jest. Like, my chcieliśmy, żeby rodzice przyjechali, Johna rodzice przyjechali z Florydy, i zorganizowanie tego wszystkiego jest czasochłonna i też chcieliśmy im dać wystarczająco czasu, żeby też się przygotować na to. Myślę po angielsku, tak i właśnie dlatego bardzo często wrzucam słowa like i tak dalej, jak mówię do Was, przez to, że cały czas, mimo to, że mieszkam już 12, 13, ja nie wiem, dużo lat w Polsce to nadal myślę po angielsku. Też ostatnio ktoś mi wysłał screen, że ktoś na mnie, o mnie pisał w tym forum Wanda czy kafeteria, I don't know. Że, że jak można tyle lat mieszkać w Polsce i nie nauczyć się polskiego. Słuchajcie, ja z Johnem rozmawiam po angielsku, ja pracuję po angielsku, piszę maile po angielsku, czasami czuję, że więcej rozmawiam po angielsku w Polsce niż w Kanadzie. Ale... Bardzo się cieszę, że zaczęłam ten kanał, bo patrzę, chyba, może się mylę, chyba bardziej kaleczyłam polski, jak zaczęłam nagrywać niż teraz, mimo to, że mam takie dni, że nie jest, jak jestem bardzo zmęczona, jak bardzo długo myślę po angielsku, żeby się przyłączyć na polski, jest mi ciężko. Ja chyba po prostu też nie mam skłonności językowe, bo nadal myślę, że błędy, które popełniam, już nie powinnam popełniać, ale... Naprawdę staram się jak mogę. zaczęłam czytać po polsku też. No z wami rozmawiam po polsku. Jak mówię, staram się jak mogę więcej rozwijać mój język polski. Ale jestem tylko człowiekiem i to nie jest mój, wiecie, najwyższy teraz cel w życiu, żeby być najbardziej płynną po polsku, która poprawnie mówi. Mam inne cele, tak jak nie wiem, wychowanie. Trójkę dzieci. A za bardzo zwracasz uwagę na opinii innych, przez co umniejszasz z własnym zaletą, pewnością siebie. Tak i nie. Powiem Wam szczerze, że przez to, że zaczęłam działać w mediach społecznościowych, tak jak nagrywanie na YouTubie, czy na Instagramie, czy, czy cokolwiek, to też, szczególnie jak na przykład nagrywam... Mój dzień, i w sumie nic nie robiłam, ale dopiero jak przy edytowaniu to zauważyłam, że i zrobiłam pranie, i gotowałam obiad, i tutaj popracowałam, i poszłam na spacer, i jak dzieci i poczytałam książki, bawiłam się w planszówki, i tak dalej. Ta lista, która jakbym nie nagrywała, i bym nie like, patrzyła się, co inni o mnie. Like, I don't know, tak myślę, że to mnie też daje większą taką pewność siebie. Dodatkowo ja mam generalnie z czasów od kiedy pamiętam, mam bardzo nisko samoocenę jak patrzę się, jak się zachowywałam jako dziecko, też y, trochę w, na terapii o tym rozmawiałam, Zaw, co pamiętam mam bardzo niskie i zawsze miałam taką niskie ocenę samą siebie, zawsze myślałam, że ja byłam ta najbrzydsza, najgrubsza y, że, i tak... Tak, nie wiem skąd to pochodzi. Bo na terapii nauczyłam się skąd trochę to pochodzi, a, ale y, działam nad tym i czuję, że teraz moja ocena samej siebie jest wyższa kiedykolwiek, ni, ni, niż kiedykolwiek miałam ocenę o samej siebie. Dodatkowo, co mi bardzo pomogło, to jest macierzyństwo, bo też czasami myślę, jak sama krytykuję siebie na głos to bardzo szybko się zatrzymuję, bo nie chcę, żeby moje dziewczynki się nauczyły tego samego, co ja. Tak jak uczę się, jak ktoś mi mówi, bardzo ładnie wyglądasz, to kiedyś zawsze mówiłam, o nie, no coś ty, mam, nie wiem, gruby brzuch, czy zawsze też jakby stawiałam się niżej, czy krytykowałam sama siebie i przestałam to robić i teraz po prostu mówię, dziękuję. Bardzo mi miło, że, że coś takiego mi powiedziałaś, powiedziałeś. Teraz dziękuję, bo nie chcę, żeby moje dziewczynki to samo robiły. To tutaj macierzyństwo, powiem Wam szczerze, mnie właśnie buduje, że... i też przez to, że akceptujesz coraz więcej miłych rzeczy, to też zaczynasz o tym myśleć. Takie positive affirmations są. So, dla mnie to jest takie fajne. Tak mówię, jak, też jak wyczytam, że a, jesteś wspaniała mama, że nie mam zało założenia na Twój temat, bo czuję, że jesteś taka otwarta karta i nie zmyślasz, to też jest bardzo miłe. Bardzo dziękuję za to. Ktoś napisał, że jestem odważna, spokojna. Nie czuję, że jestem spokojna, szczerze. Kocha Polskę, ale wyjeżdża. Kocham Polskę. Powiem wam, że ja jestem bardzo często, jak ktoś nawet w komentarzach pisze, albo Polacy tacy są, to ja zawsze staram się pisać. Nie zawsze mi się udaje, bo nie widzę wszystkie komentarze, ale zawsze nie każdy Polak jest taki, że w Stanach też są tacy ludzie. Staram się trochę zawsze w jakimś sensie bronić Polskę, bo. Poland has been really good to us. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. Polska zawsze była. Jest. Powód, dlaczego John i ja tutaj mieszkamy tyle lat? To, że chcemy wyjechać teraz, to ma do czynienia i z wojną, i z sytuacją trochę finansową, i tak dalej, i tak dalej. Ale po prostu też główny powód to jest to, że chcemy spróbować. To było zawsze Johna marzenie, żeby mieszkać w Stanach. I też i żyjemy tylko raz i powinniśmy dążyć do tych marzeń. Także tak. Tutaj kolejne, nie mogę teraz tego znaleźć, ale osoba powiedziała, że mam wątpliwości do wyjeżdżania z Polski. Oczywiście, że mam wątpliwości. Kto nie ma, to jest taka ogromna decyzja, w jakim sensie zostawiam moich rodziców, którzy są ogromne wsparcie dla nas i wiem, że to ich też przez oni bardzo nas rozumieją i wspierają, ale też. Widzę, że to ich boli, bo mają taki bliski kontakt z nami, z dziećmi i tak dalej. I to jest coś, co jest bolesne. Z drugiej strony też mamy dziadków tam. I jak mówię, raz się żyje. Ja jestem osoba, która powiedziała Johnowi, wybierzemy się tam. Dwa lata zobaczymy, jak tam się żyje, jak nam się nie podoba. Tutaj nie sprzedajemy tego domu. Będziemy wynajmować. Zawsze można wrócić. Ja i ktoś się też kiedyś pytał, czy nie będzie się wstydzić wrócić. Nie, bo to... Po to żyjemy, żeby próbować, żeby wykorzystać z tego, żeby wycisnąć to życie jak z cytryny. So, takie mam przemyślenia na ten temat. Czy chciałabyś być zaopiekowaną osobą, która potrafi bez problemu prosić o pomoc? Tak, bardzo bym chciała być taką osobą, która prosi o pomoc, kiedy to potrzebuje. Jest mi bardzo ciężko, ale uczę się. Uczę się po prostu też wyraźnie prosić o pomoc, bo czasami myślę, że ludzie się domyślają i to jest ciężko się domyśleć o takie rzeczy, co so, tak, to jest coś, co bardzo bym chciała i, ca i uczę się o tym. Jest trochę łatwiej mi teraz prosić o pomoc przez to, że częściej może potrzebuję tą pomoc, nie wiem, ale jest mi o wiele łatwiej niż kiedyś. E I kontynuacja tego pyta pytania, o jeśli chodzi, że chcesz być, yy, chcesz być osoba, która łatwo prosić o pomoc, ale też jednocześnie chcesz być silną babką, pokazać światu, że możesz wszystko, a wewnętrznie chciałabyś być zaopiekowana osoba, która potrafi bez problemu prosić o pomoc. Tak, bo z jednej strony chcę być tą silną babką, która wszystko robi, dodatkowo mam taką osobowość, która twierdzi, że często ja robię wszystko najlepiej. To jest problematyczne, bo nie robię wszystko najlepiej, jestem świadoma tego, ale nie wiem, na przykład takie głupie rzeczy jak pranie, to ja mam metodę składania, która mi się najbardziej podoba, a jak ktoś inaczej składa, to mi to bardzo dokucza i po prostu twierdzę, że ja lepiej to robię. A, I potem narzekam, że jest tyle pranie, ja sama robię pranie. So, kto jest tutaj winny sytuacji? Ja! Ja jestem sama sobie winna, że ja mam tyle prania. Ale się uczę i coraz bardziej wiecie. Coraz bardziej jest łatwiej. Jesteś super silną mamą i bardzo przedsiębiorczą kobietą. I tutaj przedsiębiorczą nie, nie wiem, czy jestem, bo powiem Wam szczerze, nigdy. Hmm, nawet z żoną się śmiałam, że mieć własny biznes to nie jest coś, co ja bym chciała robić. W jakim sensie, YouTube i like media społecznościowe to trochę jest mieć własny biznes, bo negocjujesz y, umowy, stawki za współpracę itd., itd., itd. I To też musisz y, zaopiekować swój własny czas, jeśli chodzi o, o zarządzanie tego wszystkiego, ale z drugiej strony y, czuję, że. Jak nie mam ochoty czegoś robić, to nie robię, a własny biznes, który wkładasz bardzo dużo pieniędzy i tak dalej, to trochę inaczej to wygląda. So, tak. Dodatkowo to, to napisałam na Instagramie i myślę, że to jest może być coś ciekawego o mnie, ale od kilku lat już sobie... Mówię i mam to w głowie, że to są tylko pieniądze, zawsze można zarobić więcej. I wiem, że to mówię z miejsca trochę privilege, ale przez ostatnie kilka lat mieliśmy bardziej cięższe sytuację finansowo, przez to, że mamy kredyt tutaj na ten dom i jak macie kredyty, to wiecie, że co płaciliśmy w 2020 roku, my płacimy trzy cztery razy więcej niż płaciliśmy. Co so powiedzmy, że nasz kredyt był mówię tutaj nie co nasz kredyt jest. Są to przybliżone kwoty, ale nasz kredyt był 2000 zł, my teraz płacimy 8000. So like, tak żebyście wiedzieli. Co so, tak nasza sytuacja finansowa jest trochę cięższa niż kiedyś była. Znowu te kwoty nie są prawdziwe. A, a, i, ale e, chciałam po prostu nawiązać do tego, że jak zmieniłam, ja przez ten, jak widziałam, że ten kredyt jest taki duży, ba, bardzo panikowałam e, o rzeczy finansowe, też przez to, trochę długa historia, też przez to, że e, u mnie w domu. Jak była mała, like nie przelewało się. Też moi rodzice mieli problemy, like problemy finansowo, że nie mieliśmy dużo pieniędzy, bo oni byli imigrantami, pracowali dwie, trzy prace, żeby, żebyśmy mogli mieć like na chleb. I za zawsze była rozmowa, że nie mamy na to pieniędzy. No a ja trochę zmieniłam mój mindset i trochę myślę inaczej o pieniądze od dwóch, trzech lat, mimo to, że mamy ciężko i cały czas mówię, jak. The money will come. Zawsze będzie okazja, żeby zaoszczędzić, zarobić więcej, itd. i tak dalej. I na przykład mieliśmy ciężką sytuację finansową, a i znikąd pojawiła się praca dla Johna, że on mógł zrobić tłumaczenie dodatkowo, i mieliśmy tą dodatkową kwotę, żeby móc zapłacić za rachunki. I tak przez ostatnie te 2-3 lata, jak mieliśmy taką ciężką sytuację finansową, to pozwoliło. Coś wpadło, że mogliśmy zapłacić za rachunki i tak dalej. Dodatkowo też mamy świadomość, że mamy wsparcie, też jakbyśmy cokolwiek potrzebowali, że też mamy like, rodziców, co możemy na nich liczyć, że, że zawsze nam mogą pożyczyć te pieniądze i możemy im to oddać. Ale też jeśli chodzi o to przedsiębiorczość, jakby nawiązując do tego pytania, które zadało nam było 3-4 minuty temu, to przez to, że czuję, że przedsiębiorcość to jest duże ryzyko takie finansowo. Nie wiem, czy jestem taka osoba, bo zawsze John się śmieje, że on się najbardziej bezpiecznie czuje, jak ma 2000 zł na koncie. On nie wie dlaczego 2000 zł, ale on zawsze się lepiej czuje. A ja na przykład czuję się bardzo bezpieczna, jak mam 3 miesiące naszych stawki like, miesięcznej, co wydajemy na dom, na jedzenie i tak dalej na koncie like, zabezpieczonym. W, w oszczędnościach, bo cokolwiek byś nam się stało, wiem, że w przez te trzy miesiące byśmy byli zabezpieczeni. Ja wtedy się lepiej czuję, co so nie wiem. I, a dla mnie przedsiębiorczość też jest takie ryzykowne, że musisz dawać wkład własny, dużo czasu i tak dalej, tak dalej. Nie wiem, czy to, co ja mówiłam ma sens, ale też, nie wiem, chciałam, żeby ten film dużo... Po... Żebym była z Wami szczera. Tutaj jest wątpliwość o przeprowadzce, jesteś bardzo miłą, empatyczną osobą rodzinną i najlepsza przyjaciółka. Nie wiem, czy jestem najlepsza przyjaciółka. Staram się być dobra przyjaciółka, staram się dzwonić do moich znajomych yy, i staram. To jest taki dziwny czas też jak macie małe dzieci, żeby mieć takie bliskie kontakty z innymi mamami, bo też like, jesteście tak. Zaabsorbowani swoim życiem i taką codziennością, i czasami czuję, że ktoś mi coś pisze, ja zapominam o tym i nie odpisuję. Wiecie o co chodzi? To jest takie ciężkie czasami, żeby być dobrą e, przyjaciółką. I bardzo często się pokazuje ten temat empatii, i tak czuję, że jestem mega empatyczną osobą. Mam to i myślę, że to jest przez to, że. Bardzo dużo czytałam jako dziecko i to jest też udowodnione, że dzieci, którzy czytają mają więcej empatii i mam bardzo dużo, ale też z tym związane jestem bardzo emocjonalną osobą, co nie jest zawsze najlepsze, bo jak macie dużo emocji, to czasami działacie pod wpływem emocji i to nie jest zawsze najlepsza rzecz do zrobienia. You nie know. Dobra, mam nadzieję, że trochę odpowiedziałam na Wasze założenia na mój temat. Jakbyście chcieli pod tym filmie wypisać jakieś inne założenia, co macie na mój temat, to bym była bardzo wdzięczna, bym starała się odpowiedzieć jak najwięcej na ten temat. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Ja właśnie gotuję, pieczę cynamonowe, cynamonowe dyniowe, like pumpkin pie. Dina Bans są so, Przepis będzie na Instagramie, na TikToku i wstawię tutaj też pod, w jakimś vlogu. Wstawię, żebyście też mieli ten przepis, bo. Czuję, jak like, po prostu dom tak pięknie pachnie i biorę się za to, biorę też się, żeby pójść na spacer z Gabi. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do, do góry też. Powiem Wam szczerze, bardzo mi było, mi miło by było, jakbyście dali kciuki, czy jakieś serduszko po tym filmie, bo czuję, że byłam bardzo vulnerable, otwarta z Wami i to też mnie trochę kosztuje. Nie wiem emocjonalnie. Są so, Wasze wsparcie bardzo, bardzo bym potrzebowała, szczególnie pod tym filmikiem. No i co kochani, mam nadzieję, już to powiedziałam. Jak zawsze Matylda i ja i Ema i nasza Baby Gabi i Działań. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego, słonecznego dnia, mimo to, że jest trochę deszczowe, dniowego dnia. Pa!